Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zagramy w symulator żebrania, coś takiego. Znaczy czas na budowę imperium. Zacznij od iść do tego N P C i spróbuj poprosić. O! O! No, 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 spróbuję jeszcze raz. dziesięć osób. O, dziękuję. O, dwadzieścia dolców. Pieniądze! Czas gry. O, mam pięć tysięcy. Ej, ładnie, ładnie. Chuj. Chuj. Dawaj, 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 dawaj w mordę, dawaj. Chuj. Chuj. W mordę dostał? Wow. Dobra. Czas gry. Jak to szybko leci. Ja nie chcę. Wiesz, dzięki. Dobra. Ulepszamy to, ulepszamy to, to. Dobra, lecimy do wszystkiego. Au. Wow, to jest lepsze to. No, no już mi na nic nie stać. Dawaj więcej. Uj, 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 uj. Uj, szybko, szybko. Nie, nie, to worki, to worki zbieraj, wor worki zbieraj. Jeden z worka. Z worka jakąś serię dostaję. Co to za menel? Jakiś menel siedzi. Dawaj, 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 dawaj. Ło, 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 ło. Ach, serię straciłem, bo nacisnąłem chyba. Nie, to co miałem. Ale im większa seria, to tym więcej dostaję. Aha, bo żadna te, te pieniążki nie mogą... Yy, ża nie może ani jeden pieniążek, ani jeden ten, ani jeden ten taki, to takie kółko z tym nie może przejść. Ani te, ten worek, no i jak to przejdzie, no to tracę serię. Dobra, wyjdź. Dobra. Menel, wypierda! O, czas. Chyba to nie tylko będę miał dużo pieniędzy. Dobra. Dzień dobry, daj mi pan pieniądze. Ach.
Pcium, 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 kurwa. Yy, pcium i Coco Jumbo ja ja je, puantian. Ciup, dobra. Co ja w ogóle ulepszam? Gdzie to są? O! Mam pracownika jakiegoś. Co on robi? On pieniądze zbiera? Czy co? Nie. Nie wiem, nawet nie wiem, co oni mi dają. Podczas gry mamy to. O, dzień dobry. Coś mnie na jeszcze jednego, a ja bym se... Wow, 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 wow. Dużo dostałem. Czemu? Ty, on mi dużo dał! Oni są, jesteś tacy... Muszę do tych podchodzić właśnie, do tych takich, którzy mają glicze, bo oni więcej dają. No, muszę do tych podchodzić, bo oni mega dużo dają. Gdzie, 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 gdzie? Idzie minionek chyba jakiś. Nie, a zresztą idzie tam minionek, ale to nie ten. Da mi pan pieniążki, do, do, do. A, to nic ci nie dadzą jednak, ale jak dadzą, to mega dużo. Dzień dobry, dzień dobry, pan mi da, pan mi da, blisko. Szybko, spierdalaj, spierdalaj, nie, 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 nubek, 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 chodź, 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 nubek, nubuś, nubuś, chodź, daj pieniążki. I mi dają pieniądze na sekundę, to moje? No nie, no ta, nie, no ta, to moje. Hmm. Nie wiem, co mi to dało. Dobra.
Nie no, żartuję. Nie będę. Dobra, yy, co my teraz tutaj mamy? Glitch, glitch, chodź, kuczu, kuczu, kuczu. Yy, pieniądze, pieniądze, pieniądze. To zbierz, to zbierz, to zbierz i to zbierz. I wydamy na to. O, nie stać mnie. Pieniążki! I teraz mnie stać. Panie, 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 bo ja wiem, że pan mi tutaj dał, ale dał mi pan jeszcze tak do rączki. Ała. Uciu, ciu, a pan mi da, a pan mi da darmowy prezent, tak, odbierz chcę. Ała. Kolejny, kolejny. Chodź, daj mi pan, daj mi pan pieniążka. Dzięki. To, to, a nie twoja baza jest tam. Tak. O. Na, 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 na. Dobra, idę sobie w tą gierkę pograć. Siup, siup. O, nie mogę. A, niestety. Siup, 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 siup. Siup, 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 siup. Siup, siup, siup. Siup, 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 siup. Siup, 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 siup. Siup, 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 siup. Siup, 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 siup. Siup, siup, siup. Kurwa. Muszę mój rekord pobić. Mój rekord to chyba było tam pięćdziesiąt parę. Więc trzeba to pobić ten rekord. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, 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 no kurwa. Dawaj, zbiorę sobie od razu tam. Dawaj, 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 kurwa mać. Kurwa ma...
Kurwa mać. Kurwa ma! Muszę chociaż to, muszę chociaż siedemdziesiąt dobić, albo sześćdziesiąt. Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 no dawaj, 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 dawaj. Kurwa, dawaj! No kurwa, zjebie pierdolony! O, to złodziej! Ty, bo ja się właśnie ze złodziejem biję. Kurwa. Ehm, piu, piu, piu. Nie, wiem chyba z osiemdziesiąt z tego co kojarzę. Dobra, jest. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj te pieniądze. Od razu dawaj to i to. Uhuhu, no to jazda. Lecimy w ulepszenia. Bo, o, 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 ty, bo ja na to wszystko wydaję. Kupuję tego i tego. Przyjaciela. Dobra. A ja mogę komuś ukraść? Hello. A, kurwa. Twój przyjaciel przychodzi? Który to jest mój przyjaciel niby? Kurwa, lemon rób, szybciej. Całego dnia, kurwa, nie.
Wow. I teraz tu można tutaj spać. Dawaj te pieniążki. Nie stać mnie na coś? Nie stać mnie na nic. Wow. To dawaj, hello. Na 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 na. Na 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 na. Pan pingwin! Pingwin, pingwin, pingwin. Ma aj, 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 aj. So, so, zje, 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 zje. Da, czas gry, dawaj, dawaj. O, ten miał milion. Pieniążki! Aaaa! To pieniążki, pi, pi, pieniążki, to pieniążki. Ta, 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 to pieniążki, to pieniążki, to pieniążki. Dzięki, dzięki, dzięki. Dawaj hajs, dawaj hajs, synu. Znaczy, miły człowieczku. Hajs mi dają! Ty też mi daj hajs. Dawaj, dawaj, dzięki Menelu. Dawaj, ty też hajs. Daj hajs, daj, daj hajs. Jest, no, ty też daj hajs. Daj hajs, daj hajs. O, co zje. Dobra. Wi, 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 wi. Wi, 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 wi. Wi, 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 wi. Dzień dobry, dam pan pieniążka. Daj pieniążka. Daj pieniążka. Daj pieniążka. To ta zjebana k***a pitolona skurwys. A da mi, o dziękuję. A da mi pan pieniążka. Da mi pan pieniążka. Jest, da mi pan pieniążka. Poproszę pieniążka. Bacon, daj pieniążka. Jest! Bacon też daj pieniążka. Dobra, czekam, aż mi się rozbuduje to tutaj. Jak mi się to rozbuduje, to chyba więcej będę dostawał tutaj. Tak? Nie. Ale może z tego będę więcej zarabiał. Kolej, muszę pobić znowu swój rekord. Teraz muszę stówę dobić.
Kurwa. Uj, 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 uj. Uj, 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 uj. Uj, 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 uj. Uj, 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 uj. Uj, uj, uj. Uj, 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 uj. Kurwa, jest tam. Dawaj, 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 monetka, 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 kurwa, y, y, monetka, kurwa, y, monetka, monetka, moneta, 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 dawaj, dawaj, jeden, jeden, dwa, jeden, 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 dwa, jeden, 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 dwa, jeden, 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 dwa, jeden, kurwa, e, no kurwa, ma, jeden, dwa, trzy, trzy, jeden, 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 dwa, dwa, jeden, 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 dwa, jeden, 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 dwa, dwa, jeden, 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 dwa, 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 jeden, dwa, jeden, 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 dwa, jeden, jeden, dwa, jeden, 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 dwa, jeden, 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 dwa, jeden, dwa, dwa, jeden, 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 dwa, jeden, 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 dwa, dwa, jeden, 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 dwa, dobra, dziewięćdziesiąt trzy miałem, dobra, odpuszczę sobie tą stówę, to też mnie zadowala. To to jeszcze za minutę, dobra, no to za, to za dwie minuty kończę odcinek, jak dostanę ten milion, kupię sobie te ulepszenia i kończę odcinek. Ale i tak mi pewnie to za dużo nie da. No to wydam to w pracowników. Też mi to w sumie za bardzo nie da, to dostanę pięćdziesiąt pięć. Albo to i to, no to dostanę siedemdziesiąt. No to to chyba się opłaca.
Dzięki, Menelu. A tak, no kurwa, super, tak. Tak. Dobra, dawaj, już dobra, no to zagram sobie w to. Jeden, jeden, jeden. No, no to w tym czasie, jak ja sobie naciskam, jest wolna seria. Zapraszam na mojego Twitcha, link będzie w komentarzach, bo jak daję do opisu, to mi nie działa. Więc uwielbiam, dlatego będzie w komentarzach link na Twitcha, w niedzielę będzie live. A może też w niedzielę będzie live na YouTubie i na Twitchu. To się zobaczy, czy mi się będzie chciało w ogóle. Bo w niedzielę będę pewnie tu bardzo zmęczony, ale postaram się zrobić live'a. A i możliwe, że będzie doktorek. Ale tego jeszcze nie, nie tego nie zapewniam, że będzie. Kurwa. Dwa, jeden, dwa, jeden, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, kurwa, ma, dobra, dwa, jeden, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden. A. Najlepszą taktyką jest naciskanie, jak są już tak przy dole, jak są już na górze, no to masz przejeb. Póki są na dole, no to jeszcze możesz zdążyć nacisnąć tu i kurwa tam. Menel, menel, dobra, pozo, pozo. Ui, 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 ui. Było tam chyba... Ja muszę do stówy w tym odcinku dobić. Ja dobijam do stówy w tym odcinku. Jak nie dobiję do stówy w tym odcinku... Znaczy no pewnie gdzieś tak... Znaczy no, trochę mi to zajmie, ale muszę do, dobiję stówę w tym odcinku.
Jak nie dobiję stówy w tym odcinku, to jadę do domu doktorka i wybijam i walę mu w, w okno. W kuchni. Więc lepiej, muszę, więc lepiej, żebym dobił. Bo doktorek się nieźle wkurwi, jak mu podjadę, jak, jak będę pod jego domem i mu zacznę w szyby walić. Dwa. Dawaj, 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 kurwa. Ach. Dobra. No da, no ku... Mać! O kurwa, nie wytrzymam.
No ja pierdolę, zaraz trzydzieści sto minut filmu dobijemy. No ja pierdolę. Mam sobie, dobra, yy, zmieniam zdanie, jednak zamiast nagrywać, no, zamiast, jak nie zdobędę stówy, to zamiast iść do doktorka, to idę do innego kolegi, bo on mieszka w bloku, więc będę mu napisał w drzwi. Nie, albo domofonem, albo w drzwi będę po prostu pukał i później szybko ucieknę. To mnie nie znajdzie, bo znam kod do jego bloku. Więc będzie dosyć prosto, bo teraz przemyślałem, że doktorek mieszka trochę daleko ode mnie. Więc by mi się nie chciało jechać. Dobra, mam dość. Shorta zobaczycie, no pewnie gdzieś tak za parę dni. Będzie short, gdzie wbijam, gdzie będę dzwonił koledze domofonem. Będzie taki short po prostu. Shorta zrobię. Jak tak walę w drzwi w bloku, a później spierdam. Nie, po prostu jak będę walił drzwi, to tyle. Napierdalanie w drzwi i tyle. No to tym akcentem kończę ten odcinek. Widzimy się w kolejnym.